Ten film to czysta incepcja, bo to materiał w materiale montowany łącznie czterema kamerami na dwóch komputerach, na trzech różnych systemach operacyjnych, który przy okazji, mam nadzieję, pokaże Wam, jak kreatywna może być praca youtubera oraz że za pomocą naprawdę tanich narzędzi można osiągnąć właściwie praktycznie prawie że profesjonalne rezultaty. Albo no co najmniej chociaż dobrze wyglądające. A to wszystko w myśl zasady, że dla chcącego nic trudnego i nawet niski budżet nie jest przeszkodą w realizowaniu marzeń o profesjonalnie wyglądających materiałach tworzonych do social mediów, w tym oczywiście do lub na YouTube'a. A głównym bohaterem tego odcinka jest tytułowy komputer za siedemset złotych, na którym zmontowałem i obrobiłem część tego filmu, który właśnie oglądacie, aby przekonać się nie tyle w benchmarkowej teorii, a brutalnej praktyce, co potrafi naprawdę tani komputer z leciwym Xeonem oraz starym G T X-em na pokładzie. Komputer ten był wyposażony w dziesięciordzeniowego Xeona E pięć dwadzieścia sześć czterdzieści V cztery, szesnaście giga ramu D D R cztery E C C, tanią płytę X dziewięćdziesiąt dziewięć, dwustupięćdziesięciogigabajtowy dysk S S D Samsunga, trzyterabajtowy dysk H D D od Hitachi, a całość dopełnia też znaleziony w szafie G T X dziewięćset pięćdziesiąt od M S I i Fortron czterysta watów. Także chyba się zgodzicie, że no szału nie ma. Taki komputer można skompletować nawet za mniej niż sześćset złotych, a jeśli chcielibyście to wszystko jeszcze wsadzić w jakąś ładną obudowę, co jest oczywiście opcjonalne, to należy do kosztorysu doliczyć oczywiście jej równowartość. Ja użyłem z czystej ciekawości Logic Atos Mini A R G B, bo jest mała, zgrabna i miała naprawdę przyjazne opinie. No ale aby jednak sprawdzić ten komputer w prawdziwie bojowych warunkach i aby serio nie miał lekko, to połączyłem go z bardzo, ale to bardzo wymagającym monitorem, aby cały ten test miał jakiś większy sens. Wiadomo, że byle tani ekran Full H D to nie byłoby żadne wyzwanie, nawet dla tak taniego peceta, dlatego całość pracy wykonałem na nowości od M S I, trzydziestoczterocalowym ultrapanoramicznym gamingowym potworze z matrycą Q D O L E D, oznaczonym jako M A G trzysta czterdzieści jeden C Q P Q D O L E D. Dlaczego ten potwór jest taki wymagający? Po pierwsze rozdzielczość U W Q H D, czyli trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, dodatkowo odświeżanych sto siedemdziesiąt pięć razy na sekundę przy niewiarygodnie niskim czasie reakcji zero przecinek trzy setne milisekundy. Choć panel jest typowo dedykowany graczom, to na mnie największe wrażenie zrobił za sprawą odwzorowania kolorów, bo właśnie dzięki niemu możemy bardzo precyzyjnie pokolorować nasz obrazek i wyciągnąć z niego absolutnie wszystko, co się da. W tym momencie mówię oczywiście o postprodukcji i tak zwanym color gradingu naszego filmu. W menu monitora możemy zdefiniować, jaki zakres pokrycia gamutu nas interesuje, a dodatkowo wybrać spośród licznych trybów ustawień pracy matrycy pod różne zastosowania, włącznie z trybem podbicia jasności nawet do tysiąca nitów. Choć ja montowałem akurat na True Black czterysta.
Jako że jest to matryca Q D OLED, w opcjach monitora są też zdefiniowane liczne opcje ochrony panelu przed jego wypaleniem z uwagi na możliwe ciągłe, jednostajne wyświetlanie tych samych elementów interfejsu przez użytkownika. Jeśli włączycie je wszystkie, to monitor będzie Was oczywiście informował na przykład o wykrytym pasku zadań, logotypach czy innych nieruchomych elementach layoutu różnych programów, aby zapobiec ich wypaleniu na stałe. Jednocześnie dzięki Pixel Shift monitor będzie też sam dbał o swoją żywotność, delikatnie przesuwając co jakiś czas piksele, aby zredukować ryzyko pozostawienia tak zwanych duszków, więc naprawdę nie ma sensu się tym faktem martwić na zapas. Największymi zaletami matryc Q D OLED jest brak backlight bleedingu, nierównomierności w podświetleniu matrycy i tak dalej. Tu każda dioda świeci osobno, a jeśli tak, to możemy uzyskać idealną czerń, która na włączonym monitorze wygląda tak. Chyba dość imponująco. Smużenie? Nie stwierdzono. Test U F O pokazuje idealną ostrość, a gry? No chyba już nie muszę nic dodawać. Prezentują się obłędnie. Bogactwo kolorów, świetny kontrast statyczny oraz dynamiczny i fenomenalne nasycenie kolorów powodują, że nawet grając w niskich ustawieniach jakości obrazu, wszystko i tak wygląda na bardzo obfite, ale niestety nie da się tego za bardzo pokazać okiem kamery. Jest po prostu sążnie, ale żeby to poczuć, trzeba to zobaczyć na własne oczy. Matryca jest objęta przy okazji trzyletnią ochroną od wypalania pikseli, co nie jest znowu aż tak powszechne wśród standardowych matryc klasycznych paneli I P S, a dodatkowo dzięki O L E D Care dwa kropka zero monitor w dużej mierze będzie też sam dbał o samego siebie, aby posłużyć Ci jak najdłużej. No ale czy tak nowoczesny monitor w ogóle można sensownie jakoś podłączyć do bagatele ponad już dziesięcioletniego G T X dziewięćset pięćdziesiąt i jakoś sensownie skorzystać z pełni jego parametrów? Ano można, bo złącz na pokładzie naprawdę nie brakuje. Ja użyłem akurat DisplayPorta i dzięki temu mogłem użyć absolutnie wszystkich dobrodziejstw tego panelu. Natomiast na pokładzie mamy jeszcze dwa złącza H D M I dwa kropka jeden, U S B typu C, przy okazji z funkcją ładowania, oraz klasyczne złącza U S B typu A, a nawet B do podłączania peryferiów i hubów. Wyposażenie jest więc kompleksowe i bardzo rozbudowane, pewnie dlatego, że monitor wspiera też tryb konsolowy, dzięki czemu możecie podłączyć do niego kilka wejść obrazu i płynnie przełączać się pomiędzy nimi. Ale dobra, dość zachwycania się, czas coś nagrać i zmontować, a przy okazji dzięki temu też trochę zarobić. Psst, jakbyście nie mieli pomysłu na pracę na wakacje, to montaż materiałów dla youtuberów to jest jakiś pomysł na dobrą kasę. Zrobimy sobie pewną improwizację i zobaczymy, co by się stało, gdybyśmy cały materiał na kanał YouTube'owy chcieli zrealizować za pomocą taniego iPhone'a. To jest iPhone siedem Plus, trzydzieści dwa giga. Taki telefon to jest koszt około dwieście trzydzieści złotych. No ceny się wahają od dwustu, powiedzmy trzystu. Myślę, że trzysta to jest absolutny maks za taki telefon, oczywiście za sprawny telefon, bez jakichś tam większych akcesoriów. I jako że nie wiem, czy oglądaliście, czy nie oglądaliście, ale w tym momencie realizuję taką serię nazwaną roboczo od zera do youtubera, influencera, no to też skomentowałem parę już filmów, plus udzieliłem paru porad mniejszym kanałom technologicznym jak mogą lepiej tworzyć swoje treści oraz co mi się w tych ich treściach podoba lub nie podoba. No i najczęstszym argumentem, że czegoś się nie da, jest argument tego, że oni nie mają kasy. Więc stwierdziłem, że dzisiaj mamy telefon za dwieście złotych, mamy kompa za siedem stówek, którego tak naprawdę da się złożyć jeszcze taniej, bo myślę, że spokojnie taka konfiguracja to jest do zrobienia za pięćset pięćdziesiąt, sześćset, jak ktoś by się uparł. I pokażę Wam dzisiaj backstage'owo, jak nagrać film tanim telefonem, zmontować na tanim komputerze i żeby to wszystko wyglądało profesjonalnie. Oczywiście na tyle, na ile to jest możliwe, żeby wyglądało profesjonalnie. Oczywiście koszt oświetlenia innych rzeczy no nie będzie w tym momencie liczony, aczkolwiek taki softbox jak tutaj, czy taki softbox jak ten, czy taki miecz świetlny jak tutaj. Pojedynczo to naprawdę nie są duże koszta, bo taki softbox to jest około stówki, sto czterdzieści złotych, tamten trochę droższy, powiedzmy dwieście pięćdziesiąt, ale to nie są jakieś zaporowe kwoty, gdyby ktoś chciał krok po kroku kompletować sobie powolutku studio. Myślę, że te lampy plus komputer, podstawowy monitor i taki telefon spokojnie dałoby się to wszystko zamknąć w kwocie tysiąc pięćset złotych, może dwa tysiące złotych, gdyby ktoś się postarał. I mamy komplet narzędzi do tworzenia super jakości kontentu na YouTube. A zresztą sami zobaczycie. No i teraz tak, materiał jest mocno improwizowany, więc dużo rzeczy może pójść nie tak, no ale powiedzmy tak intuicyjnie sobie na razie ustawiłem kadr. W miarę prosty kadr, tam nie potrzeba wiele, jest coś kolorowego tutaj, jest kawałek ekranu z drugiej strony. Najważniejsze przy nagrywaniu telefonem to jest tak naprawdę to, aby zablokować sobie ostrość i ekspozycję, czyli klikamy sobie tu na ekran, mamy teraz blokadę i najważniejsze to jest zmienić czułość ekspozycji, w sensie zjechać sobie z tą jasnością w dół. Teraz to wszystko jest tak, jak powinno być, w sensie jest dużo bardziej czarne, bardziej nasycone. Tak to powinno właśnie w tym momencie wyglądać. W postprodukcji ciężko by to było ustawić i teraz w sumie ja powinien to samo na moim telefonie zrobić, żebyście też wy to zobaczyli. O. I ja sobie teraz zrobiłem na moim ekranie dokładnie to samo. I teraz widzicie właśnie, jak to ładnie wygląda, kiedy nam się te kolory ustawiły tak, jak powinny być, bez postprodukcji. No tylko też zablokowała się teraz ostrość, więc jak się oddalam, to przestaje działać. Jak kliknę w ekran znowu na moim telefonie, o, rozjaśniło się. Dobra, spróbujmy teraz to nagrać. Proszę, ostrość, jest i ostrość. No i zobaczymy, jaki będzie efekt. Sam jestem <laughs> mega ciekawy, jak to wyjdzie. Na początek rzecz najważniejsza, czyli klaśnięcie, żeby synchronizować sobie później obraz z dźwiękiem, który będziemy obrabiać w postprodukcji. To jest najważniejsze właśnie klapsik, żeby później łatwo nam było znaleźć miejsce, w którym właśnie on jest i synchronizować całość, kiedy będziemy sklejać ścieżkę obrobioną z nieobrobioną. I załóżmy, że teraz do tego momentu słuchacie nieobrobionej ścieżki, a teraz po klapsiku jest już ścieżka obrobiona. Ciekawe, czy będziecie słyszeć różnicę. Mam nadzieję, że tak. Mój profesjonalny prompter <laughs> przygotowałem sobie z tej strony. A teraz lecimy, czytamy materiał i nagrywamy generalnie. Także zobaczcie, jak wyjdzie.
Cały ten materiał nagrałem tanim, używanym smartfonem za dwieście trzydzieści złotych, a zmontowałem na komputerze za niecałe siedemset, aby udowodnić Wam, że dla chcącego nic trudnego. Przykładowo, jeśli chce się zacząć tworzyć profesjonalnie wyglądające treści produktowe. Do budowy komputera użyłem taniego zestawu z AliExpress z Xeonem E pięć dwadzieścia sześć czterdzieści V cztery oraz szesnastoma gigabajtami pamięci RAM. Dysk systemowy to dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowy S S D Samsunga, natomiast na pliki mamy trzy terabajty H D D od Hitachi. Chłodzenie to jakiś chiński badziew z tandetnym podświetleniem, ale działa. A w stosie śmieci znalazłem też G T X dziewięćset pięćdziesiąt, choć wahałem się, czy nie lepiej wrzucić tu jednak G T dziesięć trzydzieści. Całość zasila czterystowatowy markowy zasilacz Fortron, a obudowy od Logica wrzuciłem tu tylko po to, aby ten zestaw móc łatwiej sprzedać. I co? Bardzo widać, że to materiał niskobudżetowy? Na pewno coś, co widać i słychać, to będzie jednak ten dźwięk. Zastanawiam się, czy jeszcze nie użyć mikrofonu. I chyba to zrobię tak na wszelki wypadek, żeby dać wam porównanie, jakby to mogło wyglądać z lepszym mikrofonem. Raz, raz, raz. Dobra, nagramy sobie jeszcze jedną wersję. Użyję teraz lepszego mikrofonu, żebyście mieli porównanie, czy warto zainwestować w ogóle w mikrofon.
Gdybyście chcieli zacząć nagrywać profesjonalnie i wydaje mi się, że tu nie ma jakichś wielkich wątpliwości, że po prostu będzie warto.
A przy okazji ja sobie sprawdzę, jakby to wyglądało, gdybym coś takiego, nie wiem, trzymał w ręce.
Cały ten materiał nagrałem tanim, używanym smartfonem za dwieście trzydzieści złotych.
A zmontowałem na komputerze za niecałe siedemset, aby udowodnić Wam, że dla chcącego nic trudnego. Przykładowo, jeśli chcecie zacząć tworzyć profesjonalnie wyglądające treści produktowe. Do budowy komputera użyłem taniego zestawu z AliExpress z Xeonem E pięć dwadzieścia sześć czterdzieści V cztery oraz szesnastoma gigabajtami pamięci RAM. Dysk systemowy to dwustupięćdziesięciosześciogigabajtowy S S D Samsunga, natomiast na pliki mamy trzy terabajty H D D od Hitachi. Chłodzenie to jakiś chiński badziew z tandetnym podświetleniem, ale działa. I co? Bardzo widać to materiał niskobudżetowy? No dobra, wszystko mam elegancko nagrane. Trochę się po prostu martwiłem, czy ta jakość dźwięku będzie dobra, z uwagi na to, że ten komputer mega szumi. Byłoby go rozsądniej wyłączyć, żeby tych szumów tutaj mikrofony nie zbierały, no ale chciałem też, żeby coś tam się wyświetlało w tle, więc no siłą rzeczy musiał on po prostu być włączony, a nie wiem, czy to łapie telefon, ale no serio, ten komputer jest po prostu głośny. Natomiast mamy backup. Ja mega polecam nagrywać sobie backupy i ten backup widzę, że jest po prostu no standardowej, dobrej jakości, więc robimy sobie szybką obróbeczkę, zaznaczamy sobie ten materiał, klikamy efekty, kompresor, efekty, bas sopran. Ja sobie podbijam cztery basu, dwa soprany.
Efekty wzmacniamy sobie jeden decybel, żeby tam sobie wyrównać całą tę ścieżkę. I limiterek sobie narzucamy. Limiterek, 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 miękki limiterek. Pyk, do minus trzech, wszystko jest wyrównane. Teraz sobie to zaznaczamy ponownie i eksportujemy sobie ten pliczek. No i będziemy mieli backup, żeby w razie czego podmienić ten dźwięk. A ja przypinam kamerę i zaczynamy montować.
No dobra, no i teraz tak, mamy tutaj parę rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim to mamy scenariusz, który musimy sobie w pierwszej kolejności jeszcze zgrać. Ale najpierw musimy cały ten materiał oczywiście zgrać z iPhone'a, więc żeby to zrobić, dobra, dodajemy te pliki. No, one się przesyłają, zaraz będą na dysku Google'a. Ja się zaloguję na dysk Google'a na naszym komputerze do montażu. No i zaraz będziemy sobie to wszystko montować. Dobrze, także wchodzimy sobie w Sequence, Sequence Settings i tu jak widzicie mamy ustawione frame size pod cztery K. My potrzebujemy Full H D, ale odwrotnie, czyli potrzebujemy sobie ustawić tutaj, żeby było wę-, węziej, czyli dziesięć osiemdziesiąt, a tutaj tysiąc dziewięćset dwadzieścia i mamy dziewięć do szesnaście, trzydzieści klatek, więc tu, na, tu nam akurat wszystko już pasuje. Reszta ustawień jest, y, git, maksymalnie, maksymalna głębia i maksymalny render, to też sobie ustawmy od razu, żeby było. Klikamy OK i jak widzicie mamy w tym momencie tutaj już pionowe okienko. Będzie nam w tym momencie łatwiej to montować, tylko żeby to jeszcze było bardziej pode mnie, to ja sobie przemodeluję cały ten w ogóle układ okien, ale to sobie po swojemu po prostu już zrobię. I przy okazji też zobaczycie, jakie są możliwości pracy na jednym dużym monitorze. Polecam pod montaż filmów właśnie tego typu monitory. To jest akurat M S I Q L E D. No dobra, no i wygląda na to, że mielibyśmy generalnie ten core zmontowany. Tak wygląda nasz materiał docelowo i ma minutę i pięć sekund, więc niestety jest za długi na shortsa, mimo że starałem się w miarę szybko czytać, no ale jednak, e, hmm, jest za długo, więc będziemy musieli to jakoś delikatnie skrócić. Dobra, tutaj połączyłem sobie te dwa fragmenty. Mamy, użyłem, tam miał być taniego zalegającego mi, a teraz jest taniego zestawu. Tylko to słychać, muszę to jeszcze troszkę poprawić. Dobra, jest lepiej. Póki co jestem <laughs> mega zaskoczony, jak tutaj to gładko idzie, bo na razie nie ma absolutnie żadnych problemów w ogóle z edycją tego filmu, nic nie zacina, podgląd, wszystko działa perfekcyjnie, ba, wszystko działa nawet lepiej niż u mnie na kompie, ale to pewnie akurat wynika z tego, że tu jest świeży system, świeży program, wszystko jest generalnie świeże, więc to się jeszcze nie zapchało. Zobaczymy teraz, co się stanie, jak wszystkie te elementy, których używam normalnie na moim kompie, dorzucę do tego tutaj systemu. No ale jak na razie wygląda to naprawdę wszystko całkiem, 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 całkiem obiecująco.
No powiem tak, mam już całkiem sporo tego materiału zmontowanego. Tak jak widzicie, ten timeline już naprawdę wygląda obficie, nawet dołożyłem tutaj pasek z napisami. Jak na razie wszystko naprawdę działa mega spoko, sejwuje się projekt po prostu genialnie szybko. Kończę w tym momencie robić, znaczy kończę, w sumie jestem w połowie b-rolla, zaraz ten b-roll powinien być skończony. Zrobię napisy i zobaczymy, czy się projekt nie będzie wieszał przy napisach, bo napisy potrafią nieźle obciążyć taki sprzęt. No to się już w tym momencie zaczyna delikatnie przycinać. Jeszcze to nie jest irytujące, bo i tak przywykłem do sterowania tego typu elementami za pomocą samego, samego nawigowania tej cyferkami, ale hmm, delikatnie zaczyna się w tym momencie zapychać już. No ale powiedzmy, jak na tą cenę, to dalej jestem i tak mega zaskoczony pozytywnie. No i teraz tak, tak naprawdę dopiero w tym momencie przychodzi najważniejsze wyzwanie, bo materiał jest już zmontowany, ma początek i koniec. Póki co w tym momencie wszystko działa perfectly fine, aż po prostu jestem w szoku, że to działa tak dobrze, ale paradoksalnie, chociaż niektórzy się mogą zdziwić, sprawdzianem ostatecznym będzie teraz dorobienie napisów. Na szczęście Windows jedenaście ma też tę zaletę ponad Windowsa dziesięć, że bardzo fajnie tu można dopasować sobie wielkość okien, więc mogę sobie na jednym monitorze, też dzięki właśnie temu fantastycznemu ekranowi od M S I przy okazji, ustawić tutaj skrypt, żeby sobie kopiować z niego napisy, a od razu w drugim oknie nie muszę tutaj niczego przerzucać, włączać, wyłączać, minimalizować, otwierać. Mam pełne okno programu i będę sobie teraz właśnie dodawał tutaj napisy, no bo te napisy są niestety w tym momencie przy obecnej dobie social mediów bardzo potrzebne. I wierzcie mi bądź nie, ale te napisy potrafią naprawdę nieźle kompa obciążyć. Ja po prostu konserwatywnie robię te napisy sam. Po pierwsze temu, żeby sprawdzić, czy komputer sobie z tym właśnie tematem poradzi, a po drugie, żeby po prostu pokazać też Wam, czy gdybyście chcieli w ten sposób za darmo robić napisy bez żadnych wtyczek, które w większości są jednak płatne, to czy będzie to możliwe. No to lecimy i patrzymy, czy ten komputer to uciągnie. Jak on to uciągnie, to ja naprawdę nie mam pytań, to rekomenduję wszystkim, wszystkim Xeony, bo to jest rewelacyjny sprzęt. No i teraz zaczynają się delikatne już przecięcia faktycznie. Zrobiłem dopiero raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem tutaj mm, tych, tych chmurek z napisami i już zaczyna powoli przycinać, więc już czuję, że jeżeli dojdą napisy, to to już będzie trochę too much dla tego kompa. Znaczy samo poruszanie się w programie nie jest problematyczne, ale ten layout tutaj górny z napisami, no to już mega obciąża. No ale właśnie z tego co widzę, to C P U nie jest jakoś bardzo mocno obciążany. Paradoksalnie, patrząc tutaj po tych wykresach, po tych skokach, najbardziej w tyłek dostaje karta graficzna, żeby było śmieszniej. To jest dosyć ciekawe, jakby tego się nie spodziewałem, że karta graficzna będzie aż tak mocno drenowana, czyli podejrzewam, że gdybyśmy tu wy-, wymienili kartę graficzną, Może nawet byłoby lepiej. Trzeba to będzie sprawdzić w kolejnej edycji. No i znowu jest ten skok na G P U, czyli to jest typowo, kurczę, karta graficzna, żeby było śmieszniej. Mega ciekawe. Póki co wszystko wskazuje na to, jestem już za połową, że zaraz skończę ten materiał i chyba generalnie dałoby się tak pracować. To na pewno by to nie była praca marzeń, jeżeli chodzi o przynajmniej edycję napisów, ale generalnie pracować się da i jak na komputer za siedemset złotych to jestem w ciężkim szoku, że on sobie tak dobrze radzi z tym całym projektem, naprawdę. Tu jeżeli chodzi o cięcie materiału, zero problemów, zarąbiście to po prostu śmiga. No ale zobaczmy sobie jeszcze raz, czy to się w ogóle odtworzy. No zmontowanie tego powiedzmy z tymi napisami to jest osobny temat. No gdyby ktoś chciał generować napisy w ten sposób ręcznie, no to raczej to będzie mało przyjemne. Jeżeli byśmy wyrenderowali ten plik, podejrzewam to, i dodawali napisy później, powinno być lepiej, ale w tej kolejności to już trochę kartę graficzną obciąża, trzeba by tą kartę było na coś mocniejszego wymienić. Ale zobaczmy, jak się to odtworzy. No dobra, w tym momencie zaczynają się pojawiać przycięcia, to jest prawda, ale mamy gotowy, zmontowany materiał i tak naprawdę to poszło gładko. Myślę, że bardziej rozbudowane projekty oczywiście mogłyby tego kompa bardziej zapchać, ale powtarzając, siedemset złotych, te możliwości, które to daje przy tak dużym monitorze, przy paru otwartych oknach, tu podglądzie, tu podglądzie, tu czymś tam, to jest naprawdę moim zdaniem sztos. Co więcej, to też w ogóle fajne, fajna informacja, że mamy tylko zużyte te pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć procent ramu, czyli jak na szesnaście giga w jednej kości pod tego typu malutkie projekty, to jest moim zdaniem też, też dobra informacja, dająca nadzieję wielu osobom, że nie trzeba od razu pchać się w trzydzieści dwa giga. szesnaście giga na początek do montowania tego typu prostych rzeczy prostymi, ale profesjonalnymi narzędziami, to jest absolutnie ilość wystarczająca. Ja jestem mega zadowolony z tego kompa, to w ogóle rozwala mi głowę. No, myślałem, że eksport będzie trochę szybszy. Nie da się ukryć, to jest tylko minuta materiału, a pokazuje nam dwie i pół minuty. Zobaczymy, ile to potrwa w rzeczywistości. No trochę to jednak trwa i też całkiem sporo ramu teraz nam schodzi, bo prawie, no w tym momencie jedenaście giga, siedemdziesiąt procent, o, nawet jeszcze trochę wskoczyło. Dysk H D D jest obciążony, no bo tam oczywiście się generuje plik. Karta graficzna mocno w tym momencie zużyta, bardzo mocno zużyta karta graficzna, bo renderowanie leci z karty, no i skokowo też procesor, czyli taki render, nawet się tu myszka delikatnie powoli przycina, więc taki render to jednak drenuje kompa. No i też dosyć długą chwilkę to trwa jednak, nie będę ukrywał, myślałem, że to troszkę szybciej. Ciekawe jak z temperaturami. No, temperatury są akurat w miarę, ale też jest szyba zdjęta, żeby tu ładniej ujęcia wyglądały. Założę tę szybę, zobaczymy, czy to się rozgrzeje jakoś mocno z założoną szybą.
Jak na razie mamy pięćdziesiąt jeden stopni na karcie, to jest i tak mało, ja nie wymieniałem nawet w tej karcie pasty termoprzewodzącej, pasta jest chyba nawet to jeszcze oryginalna, to akurat uważam, że jest tyle co nic. No a procesor sześćdziesiąt pięć stopni, jak na takie chłodzenie, no głośne, bo głośne. O, Premiere nam właśnie zjadł prawie cały RAM. Przed chwilą było dziewięćdziesiąt procent, a więc niestety, ale faktycznie tutaj jednak o dziwo nie edycja, a render bardzo dużo ramu potrafi zjeść, więc te trzydzieści dwa gigabajty faktycznie jednak, e, mogłyby się tutaj przydać, ale nie są one niezbędne, żeby pracować i żeby taki plik wygenerować. No musimy to jednak brać pod uwagę, że jeżeli ktoś będzie chciał pracować i robić coś przy takiej ilości zasobów, przy takiej ilości elementów w użytek do tworzenia materiału, no wystarcza. Powolutku się już render kończy. To chyba się udało, chociaż jeszcze nie ma informacji, ale zużycie nam już spadło. I co? Jest? Jest. Proszę bardzo. Your video was exported successfully. dwudziesta trzecia dwadzieścia, dwadzieścia siedem. No dobra, no to co? Robota wykonana. Sprawdźmy tylko, czy ten materiał się jeszcze prawidłowo odtwarza. Mamy go tutaj. No i co? No i działa elegancko. Wszystko jest gitara, więc chyba zas-, zasłużyliśmy, żeby sobie odpalić teraz jakąś gierkę. Specjalnie tych okien nie zamykam, żeby ten RAM sobie tutaj był zjedzony i w takich bojowych warunkach sprawdźmy, co się stanie, jeżeli zapragniemy odpalić gierkę jakąś. No, czyli po wylądowaniu faktycznie w budynku, w pomieszczeniu da się mieć te plus minus sto F P S-ów. Przynajmniej tak pokazuje wskaźnik, no blokuje się na sto dwadzieścia. Oczywiście to nie są stałe klatki, ale naprawdę przyzwoicie wyglądający wynik. Nie no, Fortnite chodzi zaskakująco dobrze, naprawdę. Zero przycięć, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt klatek. To jest naprawdę przyzwoity wynik. No i w tym trybie, w trybie wydajności, tekstury średnie, siedemdziesiąt dwie klatki, w tym miejscu testowym, w którym testuję wszystkie karty. No jak tu nie podziwiać tego komputera? Zero jakichś zacięć takich irytujących. Gierka leci w ogóle z H D D K, szok. Naprawdę nie ma na co narzekać, serio, choćbym chciał. No, także miło było, ale przeciwnicy okazali się lepsi. Całkiem dobrze chłopaki grają w tego Fortnite'a, muszę powiedzieć szczerze. Natomiast gierka idealnie, zero zacięć.
Po prostu rewelacja, jak to chodzi. Z włączonymi wszystkimi tymi programami w tle, tamtymi Premierem i tak dalej, więc to już w ogóle. No rewelacja, jestem zachwycony.
Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i za pozostanie do końca. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi się czegoś nauczyliście, a było tutaj serio sporo wątków i sporo opcji czerpania wiedzy właściwie z różnych fragmentów tego materiału. Przede wszystkim test taniego komputera w praktyce, bez ściemy, na żywym organizmie, żebyście widzieli, jak się pracuje nawet na tak taniej maszynie. I gdyby ktoś chciał wejść w ten świat montażu, tworzenia, nagrywania, pracy kreatywnej, to jak sami widzicie, mam nadzieję, że udało mi się udowodnić, że da się to zrobić naprawdę, no może nie mikroskopijnym, ale chyba nie jakoś, chyba nie jakoś szczególnie wygórowanym budżetem. Także tyle ode mnie na dziś. Czekam na Wasze komentarze, jak się Wam ten materiał podobał oraz przy okazji jak się podobała Wam jego realizacja i czy być może sami rozważacie w przyszłości, a może nawet już w niedalekiej przyszłości wejście też w ten świat pracy kreatywnej na YouTubie i innych social mediach. Dajcie znaka. A tymczasem odmeldowuję się i na razie.